Remont salonu w końcu skończony, więc pora zadbać o porządek. Żeby ułatwić sobie życie i odzyskać trochę czasu dla siebie, wziąłem na testy 3 roboty sprzątające. Który robot okaże się najlepszy i którego z nich wybiorę dla siebie? Sprawdzimy, zobaczymy. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od omówienia każdego robota. Na początek zaczniemy od Roborock Q Revo Curv. Tak prezentuje się stacja z robotem. Posiada wyjmowaną tackę, gdzie czyszczą się mopy, które możemy od czasu do czasu przemyć. Od góry mamy zbiorniki na wodę. Po prawej stronie zbiornik na czystą wodę o pojemności 4 litrów. Po lewej zbiornik na brudną wodę o pojemności 3,5 litra. Znajduje się tutaj też worek na kurz i zanieczyszczenia o pojemności 2,7 litra. Jeśli chodzi o robota, to moc ssąca wynosi 18,5 tysiąca paskali. Z przodu posiada lampę LED oraz kamery z czujnikami przeszkód Reactive AI. Tutaj mamy wbudowany mikrofon oraz czujnik LiDAR. Mamy też dwa przyciski funkcyjne. Jak to przy robotach, mamy też zderzak do wykrywania przeszkód oraz z boku czujnik ściany. Tył wygląda tak. Od góry mamy zdejmowaną pokrywę, gdzie znajdziemy pojemnik na kurz o pojemności 330 ml wraz z filtrem. Tutaj też jest kod QR, który musimy zeskanować w aplikacji. Pod spodem robot posiada jedną szczotkę boczną na wysuwanym ramieniu. Jak w każdym robocie mamy ruchome koło. Mamy tutaj 5 czujników krawędzi oraz czujnik wykrywania dywanów. Do zamiatania wykorzystuję specjalny gumowy wałek z włosiem Duo Divide. Do mycia robot korzysta z dwóch dysków obrotowych, które możemy ściągnąć. Jeden z krążków jest ruchomy i może wysunąć się na bok. Mopy myją się automatycznie gorącą wodą w 60 stopniach oraz suszone są gorącym powietrzem. Koła napędowe działają niezależnie od siebie. Roborock posiada w sobie zbiornik na wodę o pojemności 200 ml. Bateria w robocie wynosi 6400 mAh. Drugim robotem, jaki omówimy, to Dreame L50 Pro Ultra. Miejsce, gdzie czyszczą się mopy, mamy taką małą tackę, którą musimy od czasu do czasu przeczyścić. Wyżej ściągamy pokrywę, gdzie znajduje się worek na kurz i zanieczyszczenia o pojemności 3,2 litra. Obok mamy zbiornik na dedykowany detergent, który otrzymujemy w zestawie. Możemy go wlać i robot sam będzie sobie dozował dawkę. Od góry mamy klapę, gdzie znajdują się pojemniki na wodę. Przezroczysty na czystą wodę o pojemności 4,5 litra oraz ciemny na brudną wodę o pojemności 4 litrów. Moc ssania wynosi 19,5 tysiąca paskali, nieco więcej niż poprzednik. Jeśli chodzi o robota, posiada zderzak oraz z boku czujnik ściany. Posiada dwa przyciski funkcyjne oraz wbudowane mikrofony i wysuwany czujnik LiDAR. Z przodu natomiast znajduje się lampa LED i zestaw kamer AI. Dodatkowo po bokach znajduje się dwuliniowy czujnik laserowy 3D. Pokrywa jest również ściągana i tutaj znajdziemy pojemnik na kurz wraz z filtrem o pojemności 395 ml.
Mamy tu też przycisk Reset oraz kod QR. Pod spodem znajdziemy jedną szczotkę boczną na ruchomym ramieniu. Posiada również zestaw zamiatający składający się z dwóch długich gumowych szczotek, które możemy zdemontować. Mamy tutaj system myjący z dynamiczną rotacją składający się z dwóch dysków. Jeden dysk, jak wcześniej, zamontowany jest na ruchomym ramieniu. Robot sam ściąga i zakłada dyski mopujące. Oczywiście sam również myje i suszy je gorącym powietrzem. Posiada pod spodem 4 czujniki krawędzi oraz czujnik wykrywania dywanów. Wykrywa też większe zabrudzenia. Koła napędowe działają niezależnie od siebie oraz posiada taki wspomagacz do pokonywania progów nawet do 4 cm. Dreame posiada w sobie zbiornik na wodę o pojemności 80 ml. Posiada baterię o pojemności 6400 mAh. Natomiast trzeci robot Eufy E28 trochę różni się konstrukcyjnie i wyglądowo od poprzedników. Sama baza składa się, można powiedzieć, z dwóch części. Z tej podstawy, gdzie możemy wyjąć tackę, oraz z górnej części, jakim jest przenośny odkurzacz piorący Flexi One. Firma chwali się, że jest to pierwszy na świecie robot sprzątający z funkcją głębokiego czyszczenia tapicerki. Ale więcej o tym opowiem i pokażę później. Z przodu znajduje się zbiornik na czystą wodę o pojemności 2,5 litra. Z tyłu znajdziemy czarny zbiornik na brudną wodę o pojemności 1,8 litra. W dolnej części znajdziemy miejsce, gdzie możemy wlać dedykowany detergent do mycia podłóg, który będzie sam dozowany, ale musimy go sobie dokupić. Znajdziemy również tutaj worek na kurz i nieczystości o pojemności 3 litrów. Jeśli chodzi o samego robota, to zupełnie inaczej wygląda niż wcześniejsze modele. Jest bardziej kwadratowy. Moc ssania wynosi aż 20 tysięcy paskali, czyli najwięcej. Z przodu znajduje się kamera z funkcją AIC oraz lampą LED. Na górze mamy nawigację LiDAR oraz dwa przyciski funkcyjne. Jest tutaj również ruchomy zderzak oraz czujnik ściany. Pod spodem Eufy również dużo się różni od pozostałych robotów. Posiada dwa niezależne koła napędowe. Zastosowany jest tutaj długi po całości wałek mopujący, który jest dodatkowo dociskany do podłoża z siłą 1,5 kg. Wałek ten oczywiście sam się czyści i suszy ciepłym powietrzem. Posiada system do zamiatania Duo Spiral, który potrafi obracać się w drugą stronę, przez co włosy i sierść nie wkręcają się w szczotkę. Posiada 6 czujników krawędzi oraz czujnik wykrywania dywanów. Posiada dwie szczotki boczne, jedną na stałe, a drugą wysuwaną na ramieniu. Od góry mamy ściąganą pokrywę, gdzie znajduje się zbiornik na kurz wraz z filtrem. Dzięki systemowi HydroJet dodatkowo mamy w robocie pojemnik na czystą wodę o pojemności 120 ml. W trakcie mycia mop jest czyszczony, a ewentualne ciecze na podłodze są zbierane do osobnego pojemnika o pojemności 180 ml. Na koniec robot sam przepompuje nieczystości do dużego zbiornika z brudną wodą. Posiada baterię o pojemności 5200 mAh. Przejdźmy do testów i zobaczmy, jak roboty radzą sobie w praktyce.
Zaczniemy od Dreame. Przy włączeniu samego odkurzania robot ten zostawia jako jedyny dyski mopujące w stacji. Progi 1,5 cm pokonuje bez problemu. Oczywiście każdy robot w pierwszym przejeździe skanuje sobie całe mieszkanie i dopiero później zaczyna pracę. Jeśli chodzi o Dreame, to bardzo dobrze rozpoznaje przeszkody. Dobrze porusza się pod stołem i krzesłami. Na tyle dobrze działają kamery i czujniki, że mało co używa zderzaka. Aplikacja w telefonie jest po polsku. Mamy asystenta głosowego, możemy włączyć podgląd z kamery robota na żywo, ma głośnik i wbudowany mikrofon, możemy również rozmawiać. Każdego robota ustawiłem na AI, aby sprzątał z wykorzystaniem sztucznej inteligencji. Dzięki wysuwanej szczotce wymiata w kątach, ale zaraz lepiej to sprawdzimy. Wysypałem mieloną kawę, aby lepiej to sprawdzić. Po pierwszym przejeździe robot zwiększył moc odkurzania i podniósł dyski mopujące. Natomiast drugi przejazd wykonał z mopowaniem i wyszło coś takiego. Jak mamy niskie meble, Dreame chowa wieżyczkę z lidarem, przez co może posprzątać pod niskimi meblami. Jeśli chodzi o przeszkody, jakie zawsze mogą się pojawić na drodze, w tym przypadku kapeć i zabawka pluszowa, robot bardzo dobrze je rozpoznaje i omija. Ogólnie robot dobrze sprząta, z tego co zauważyłem, porusza się wolniej od pozostałych robotów, przez co schodzi mu najwięcej czasu, aby posprzątać całe mieszkanie. Ale za to chyba najlepiej rozpoznaje przeszkody. Jeszcze na koniec przeprowadzę dwa ciekawe testy wszystkich robotów w ekstremalnych warunkach, dlatego oglądajcie uważnie. Drugim robotem, jaki przedstawię w praktyce, to Eufy. Pierwsze, co rzuciło mi się w oczy, to robot Eufy porusza się dużo szybciej, ale nie znaczy to, że gorzej sprząta. Dzięki swojej budowie i dwóm obracającym się szczotkom, robot po całej szerokości zamiata kurz i brud oraz myje długim wałkiem mopującym, który jest dociskany do podłogi. W aplikacji możemy wybrać same odkurzanie, wtedy robot podnosi mopa do góry. Bez problemu pokonuje progi. Eufy również bardzo dobrze rozpoznaje przeszkody, ale zdarza mu się od czasu do czasu od czegoś odbić zderzakiem lub o coś delikatnie zahaczyć. Radzi sobie bardzo dobrze w wąskich przejściach pod krzesłami i stołem. Gdzie jest w stanie wjechać, tam umyje dokładnie, a dzięki dwóm szczotkom bocznym dobrze wymiecie spod nóg mebli. Jeśli chodzi o zamiatanie narożnika, to troszeczkę zostawił kawy. Minusem tego robota jest to, że najgłośniej się oczyszcza. Może dlatego, że ma ten system HydroJet. Podczas mopowania świeża woda przepływa bezpośrednio przez rolkę mopa. Dzięki temu każdorazowe przetarcie podłogi odbywa się z użyciem czystej wody, co zapewnia higieniczne i głębokie czyszczenie. Robot sam będzie nam przypominał w aplikacji, kiedy oczyścić dany element lub kiedy wymienić na nowy. O niczym nie musimy myśleć. Wszystko pilnuje robot. Przeszkody, zabawki i kapcie bez problemu rozpoznaje i omija. Aplikacja jest również po polsku i rozbudowana. To, co na pewno wyróżnia Eufy na tle konkurencji, to przenośny odkurzacz piorący. Może nie jest to profesjonalny odkurzacz, ale świeże plamy bez problemu możemy wyprać.
Na cięższe zabrudzenia możemy użyć chemii do prania tapicerek. Do domowego użytku naprawdę świetna sprawa. Robot bardzo dobrze się sprawdza, ale zobaczymy, jak przejdzie ekstremalne testy. Ostatnim robotem, jaki Wam pokażę w praktyce, to Roborock. Z wyglądu trochę podobny jest do Dreame. Roborock pokonuje progi zupełnie inaczej niż pozostałe roboty. Podjeżdżając, zatrzymuje się i podnosi z przodu zawieszenie i dopiero przejeżdża przez próg, oczywiście bez najmniejszego problemu. Jeden z dysków mopujących wysuwa się, aby skuteczniej docierać do trudno dostępnych miejsc, takich jak okolice nóg mebli lub wzdłuż krawędzi. Wysuwana szczotka boczna wymiata z narożników, test kawy mielonej w narożniku, Roborock przeszedł natomiast tak średnio bym powiedział, szału nie ma. Jeśli chodzi o mycie pod krzesłami i stołem, to robot dobrze rozpoznaje przeszkody, nigdzie się nie blokuje, ale używa i wspomaga się czujnikiem w zderzaku. Porusza się i myje dosyć szybko. Aplikacja w telefonie jest po polsku, jest również rozbudowana. Tutaj też robot informuje nas, kiedy musimy coś wyczyścić bądź wymienić. Możemy w łatwy sposób włączyć robota poprzez asystenta głosowego, prostymi komendami, ale po angielsku. Jeśli chodzi o test kapcia i maskotki, to rozpoznaje przeszkody i je omija i tutaj nie było problemu. Jak do tej pory robot dobrze się sprawdza i dba o czystość w mieszkaniu. Ciekaw jestem, jak poradzi sobie w ekstremalnym teście mopowania podłogi. Nie ma na co czekać i zobaczmy, który robot jest największym twardzielem w sprzątaniu. Przygotowałem jeszcze jeden test, można powiedzieć taki poligon brudów i zobaczymy, jak tutaj roboty się spiszą, czy sobie poradzą z takim zabrudzeniem. Mamy tutaj podstawowe zabrudzenia w domu. Jak ktoś nam chamsko wejdzie w butach z błotem, no to mamy tutaj błoto. Tutaj mamy wysypaną mąkę oraz troszeczkę sierści zwierząt, piesków dokładnie. Tutaj jest mus, chyba gruszkowy. Tutaj oczywiście jest ketchup, tutaj jest musztarda. Każdy robot będzie miał taką samą strefę do mycia. Wszystko będzie tak samo przygotowane. Roboty będą startować sobie z tego miejsca, gdzie stoją. Jak do tego podejdą, to już same muszą sobie zadecydować. Wszystko będzie ustawione na AI, żeby sobie to inteligentnie dobrały sposób mycia. Zobaczymy, jak sobie poradzą i wybierzemy ewentualnie zwycięzcę.
All the things you think is wrong with you is just a doorway to the discovery of your strength.
Robot Eufy uznał, że zakończył pracę i pojechał do bazy. I tak to się prezentuje po umyciu tego robota. No nie do końca wszystko zostało umyte. Jak widać, została jeszcze tutaj plama błota. Tak samo tu. No błoto było najgorsze, troszeczkę się to tutaj rozmazało, tak jak widać. Natomiast jeśli chodzi o tą mąkę, no to zostało to wszystko ładnie zebrane. Musztarda jeszcze też tutaj troszeczkę tej musztardy zostało. Tak samo ketchup jeszcze tutaj troszeczkę jest. Jak widać, są takie pojedyncze plamy tego błota. Tak samo tutaj. No i przez to, że te szczotki boczne zostały uwalone tym błotem, ono właśnie zostało troszeczkę to błoto rozrzucone na boki. Ja jeszcze dam mu jedną szansę. Puszczę go jeszcze raz, żeby to wszystko umył. No i zobaczymy, jak będzie po umyciu na drugi raz. Oczywiście trzeba będzie robota ręcznie pewnie umyć. Te wszystkie tam szczotki, rolki pewnie są i tak zawalone tym brudem, tym błotem. No ale jeszcze raz odpalę robota i zobaczymy, jak mu pójdzie teraz na drugi raz czyszczenie.
All the things you think is wrong with you.
Robot Eufy zakończył drugie mycie i tak to się prezentuje. Jest już troszeczkę lepiej, ale jeszcze nie do końca jest umyte w 100%. Te błoto, które było, dwie plamy zostały nieumyte. Można powiedzieć, że one już zaschły. No i tak samo tutaj jest jeszcze widoczny, to jest musztarda. No ale jest już o wiele lepiej jak za pierwszym razem. Oczywiście tutaj były tylko testy, raczej nikt tak w domu na co dzień nie ma. Teraz czas przetestować drugiego robota Dreame na tym poligonie.
All the things you think is wrong with you is just a doorway to the discovery of your strength.
All the things you think
Dreame właśnie zakończył pracę, uznał, że podłoga już jest umyta w 100%. No i zobaczcie, jak to wygląda po robocie Dreame. No szczerze mówiąc, taki efekt się nie spodziewałem. No praktycznie podłoga jest dla mnie nieumyta w ogóle. Jest o wiele gorzej jak po Eufy. Na dodatek jeszcze ten brud, co tutaj był, został rozciągnięty tutaj pod ten stolik. Mam nadzieję, że to widać. Dreame za bardzo tego testu poligonu nie przeszedł. No praktycznie jest tu wszystko brudne, lepi się. Także no tutaj słabo to wyszło. No oczywiście test był dosyć ekstremalny, no ale wygląda jak wygląda. Robota Dreame już drugi raz nie będę puszczał, ponieważ cały ten brud mi rozciągnie, rozmaże po całym salonie, a tego nie chcę. Dlatego zakończę tutaj testy na tym etapie. Poligon przygotowany, został nam ostatni robot do sprawdzenia, Roborock. Odpalamy go i sprawdzamy, jak sobie poradzi z tymi zabrudzeniami. Sytuacja wygląda tak, że robot się zatrzymał, wyskoczył błąd, że trzeba oczyścić główną szczotkę. No i tak to się prezentuje na ten moment. Na razie jest tutaj wszystko rozmazane.
is just a doorway to the discovery of your strength.
Przerwałem test, ponieważ uważam, że nie ma co więcej kontynuować. Nie chcę, żeby robot rozmazał ten brud po całym salonie. Tak wygląda umyta podłoga według Roborocka. No nie wygląda to dobrze. Według mojej prywatnej opinii ta podłoga wygląda najgorzej umyta. Robot tutaj i tak by pewnie nie wjechał umyć drugi raz, ponieważ on nie ma czujnika wykrywania zabrudzenia, także pewnie ją uważa za umytą. I to jest właśnie bolączka robotów z mopami okrągłymi, że na środku zostawiają takie nieumyte pasy. Dlatego właśnie robot Eufy, dzięki temu, że ma mop w kształcie wałka, Ten problem całkowicie znika takich pasów. I tutaj jest właśnie duża jego przewaga. Już więcej nie będę go puszczał, bo nie ma sensu. Naprawdę słabo to wygląda. Mąka nie została wciągnięta, nawet został kłaczek. No i testy na poligonie uważam za zakończone. I wiecie co? Poświęciłem tutaj swoją nową podłogę do tych testów ekstremalnych. Dlatego Ciebie proszę, daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, jeśli tego jeszcze nie robisz. Kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Czekam na Twój komentarz. Ja jeszcze muszę tutaj dokończyć mycie na szmacie. I widzimy się za chwilę. Przygotowałem jeszcze jeden mały test. Sprawdzimy, jak roboty radzą sobie z odkurzaniem. Mam tutaj przygotowane małe pole doświadczalne. Wysypałem tutaj mąkę. Tutaj mamy płatki kukurydziane, śniadaniowe. Tutaj mamy również inne płatki. Mamy tutaj płatki migdałowe i jakąś taką kaszę. Sprawdzimy i zobaczymy, czy roboty poradzą sobie z odkurzeniem takiej oto podłogi. Wszystkie roboty ustawię na tryb odkurzania. Ustawię w każdym robocie najsilniejszą siłę ssania i zobaczmy, jak sobie poradzą. Eufy właśnie zakończył odkurzanie i zobaczmy, jak wygląda podłoga. Tak to się prezentuje. Jeśli chodzi tutaj o tą mąkę, to gdzieniegdzie jeszcze tutaj troszeczkę mąki zostało, ale ogólnie mąkę jest ciężko odkurzyć. Tutaj była kasza manna, taka drobniutka, gdzieniegdzie jeszcze ją widać. Nie wszystko zostało dokładnie odkurzone. Natomiast jeśli chodzi o płatki, to prawie wszystkie zostały wciągnięte. Tutaj został mały, większy kawałek. No i tak to się prezentuje. Jest dobrze, po pierwszym odkurzaniu podłoga wygląda tak. Zobaczymy, jak poradzą sobie inne roboty.
Dreame właśnie zakończył odkurzanie. Zobaczmy, jak wygląda podłoga. No powiem Wam, że wygląda bardzo dobrze. Bardzo dobrze jest odkurzona. No praktycznie tutaj nic nie ma. Pojedyncze jakieś takie ziarenka kaszy mannej, ale to jest naprawdę pojedyncze ziarenka. Tutaj tylko troszeczkę zostało nieodkurzone, ale tak pozostała część podłogi jest bardzo dobrze odkurzona. Dodam tylko, że wszystkie odkurzacze są ustawione na najmocniejszą siłę ssania. No i tak to się prezentuje po odkurzeniu przez Dreame. Naprawdę bardzo dobrze. Roborock zakończył odkurzanie. Zobaczmy, jak wygląda podłoga. No nie do końca zostało wszystko odkurzone. Tutaj mamy troszeczkę jeszcze kaszy mannej. Widzimy tutaj. Mam nadzieję, że widać. No i zostało również troszeczkę płatków migdałów. Zostały też tam zamiecione pod meble. I tutaj mamy też płatki kukurydziane. No i jeśli chodzi o mąkę, również nie zostało tutaj odkurzone prawidłowo. No i tak to się prezentuje. Tutaj jeszcze mamy mąkę. Roborock poradzi sobie mniej więcej podobnie jak Eufy, choć wydaje mi się, że tutaj jest więcej troszeczkę śmieci do ponownego odkurzenia. Wszystkie tutaj roboty odkurzały jednokrotnie. No i liderem tego testu jest robot Dreame, drugi jest Eufy i trzeci Roborock. I tak roboty wypadły z testu odkurzania podłogi. Podsumowując odcinek i wybierając jednego faworyta z tych trzech robotów na moje potrzeby i warunki, jakie tutaj posiadam w tym mieszkaniu, najlepszym wyborem jest Eufy E28, a to dlatego, że jest to wszechstronne urządzenie, dobrze i szybko odkurza, mopuje i na dodatek mamy tutaj przenośny odkurzacz piorący, to jest wielkim plusem właśnie tego robota. Jeśli mamy jakąś plamę na naszych meblach, w sofie, możemy to szybko odkurzyć lub też możemy zabrać odkurzacz do garażu i wyprać naszą tapicerkę w aucie. Ogólnie wszystkie trzy roboty dobrze sprzątają, ale na dłużej zostaje ze mną właśnie robot Eufy i teraz on będzie dbał o porządek tutaj w moim mieszkaniu. Mam nadzieję, że odcinek Cię podobał i był interesujący. Zapraszam Cię również na inne moje filmy i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!